Hejka, z tej strony Eliash. Nastąpiły dziwne czasy i wszyscy próbujemy się jakoś odnaleźć. Wiem, że wielu z was znalazło się w mega trudnej sytuacji z powodu zamknięcia szkół i przejścia na model lekcji online. Wszystko to jest nowością zarówno dla uczniów, jak i nauczycieli. Związane z tym wyzwania oraz stres są naturalnie przeogromne. Taki poziom napięcia oczywiście powoduje liczne błędy czy inne nieprzyjemne wpadki. Dlatego po długim zastanowieniu postanowiłem odrobinę pomóc wam oraz działającemu pod presją gronu nauczycielskiemu. Dzisiaj, zamiast gadać bzdury, jak to mam w zwyczaju, chciałem was czegoś nauczyć. Lekcja będzie prosta, ale bardzo ważna. Odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego do jasnej cholery dwa minusy dają plus? Żeby zrozumieć koncept liczb ujemnych, musicie sobie wyobrazić istnienie dwóch wymiarów. Jeden to otaczająca nas materialna rzeczywistość, gdzie istnieją namacalne obiekty, a co za tym idzie, też i liczby, dzięki którym możemy je mierzyć czy liczyć. Ale istnieje też drugi, mroczny wymiar antymaterii, gdzie żyje przedwieczne zło, dematerializujące wszystko, z czym wejdzie w kontakt. I w tym piekielnym miejscu mieszkają liczby ujemne.
Ale Eliash, to głupie jest przecież. To matematyka miała być, a nie jakieś piekło i demony. Po co się tego uczyć, jak nie może być nic ujemne? No bo albo coś się ma, albo nie ma. Nie da się mieć mniej niż się nie ma.
Cóż, jak trochę podrośniesz i będziesz miał w życiu na tyle pecha, że wyłapiesz na klatę kilka kredytów, to zrozumiesz, że bardzo łatwo jest posiadać na przykład ujemną ilość pieniędzy. Ale wyobraź sobie bardziej przyziemny przykład, taki na twoim poziomie. Pożyczasz od swojego kolegi dwa długopisy. To ile ich masz?
No dwa.
No właśnie nie. Niby fizycznie trzymasz dwa długopisy, ale równocześnie musisz je oddać koledze. Czyli tak naprawdę masz ich zero, rozumiesz?
No.
A teraz oba te długopisy rozpadają się w twoich rękach w międzywymiarowy pył i pozostają wessane przez otchłań. To ile masz długopisów?
Z, z, zero?
No nie do końca, bo ciągle musisz te długopisy oddać. Więc w tym momencie masz minus dwa długopisy. Ale weźmy jeszcze przykład taki bardziej na czasie. Pomyślcie sobie teraz, że pandemia nie ustępuje. Kończą wam się środki do życia i zjadacie ostatnich sąsiadów.
I zjadacie ostatnich sąsiadów.
To ilu sąsiadów teraz macie?
Zero?
Dobrze by było, ale niestety ani prawo, ani wyrzuty sumienia nie pozwolą wam na taką wygodę. Ta rodzina będzie was prześladować już do końca waszych dni, ewentualnie do najbliższej lobotomii. Więc w zasadzie staje się minus jedną rodziną.
Bo duchy raczej nigdy nie są dodatnie. Niewiele wnoszą od siebie poza zawodzeniem czy dzwonieniem łańcuchami. Nieważne. Póki co, zapamiętajcie tylko, że liczby ujemne są czymś w stylu długu. Weźmy się nareszcie za mnożenie. Żeby móc zrozumieć, jak działa mnożenie na liczbach ujemnych, musicie zrozumieć jego trzy podstawowe cechy. Po pierwsze, mnożenie to jest skrócone dodawanie. Na przykład, jeśli do miasta przyjeżdżają trzy samochody i w każdym jest pięć osób z koronawirusem, to liczbę nosicieli można zapisać jako pięć razy trzy, prawda? Ale równie dobrze można to zapisać jako dodawanie, czyli pięć plus pięć plus pięć. No bo to jest to samo, pięć razy trzy, czyli piętnaście. Można by tutaj nawet pokusić się o stwierdzenie, że mnożenie to w rzeczywistości nie jest samodzielne działanie, po prostu znaczne ułatwienie przy dodawaniu. Każde mnożenie da się więc zapisać również w postaci dodawania. No bo wyobraźcie sobie na przykład sto razy sto. No nikt nie będzie pisał sto plus sto plus sto plus sto plus sto plus sto plus sto i tak sto razy. No właśnie razy. Mnożenie. Drugą bardzo ważną właściwością mnożenia jest przemienność, co oznacza, że nie ma przy nim znaczenia kolejność liczb. A zatem bez różnicy jest, czy powiesz, że masz w domu trzy kartony i w każdym po dziesięć paczek makaronu, czy że masz po dziesięć paczek makaronu w każdym ze swoich trzech kartonów. Wynikiem zawsze będzie, że twoi rodzice są trochę dziwni i przez nich nikt inny nie zje dzisiaj spaghetti. I ostatnia rzecz do zapamiętania. Tylko weźcie się skupcie, bo to trochę bardziej skomplikowane, a nienawidzę się powtarzać. Mnożenie jest rozdzielne. Oznacza to, że jeśli jeden z czynników mnożenia przedstawiony jest jako suma kilku liczb, to możemy rozbić to na łatwiejsze działania i przedstawić je jako sumę iloczynów. Wiem, że brzmi to do dupy, ale jak podam wam przykład, to załapiecie, więc przestańcie robić durne miny. Pamiętacie nasz przykład z długopisami? To teraz sobie wyobraźcie, że pożyczyliście jeszcze po dwa długopisy od dwóch różnych kumpli, co wyglądałoby tak. W nawiasie mamy pierwszego kumpla i tych dwóch kolejnych. I to jest akurat proste działanie, bo nawet jakbym wbił komuś śrubokręt w skroń, to raczej potrafiłby dodać dwa do jednego. Ale chodzi o zasadę, więc nie cwaniakujcie. Te działanie możemy rozbić w następujący sposób. Czyli dwa razy w nawiasie jeden plus dwa to jest to samo co dwa razy jeden plus dwa razy dwa. Widzicie, co zrobiłem? Osobno mnożę przez dwa każdą liczbę z nawiasu. W żaden sposób nie zmieni to wyniku, a mogłoby pomóc w liczeniu, gdyby liczby były trudniejsze. Ba, jak jesteśmy ułomni, to możemy sobie jeszcze bardziej ułatwić i napisać tak. dwa razy jeden plus dwa razy jeden plus dwa razy jeden.
Widzicie? Tak naprawdę doszliśmy do momentu, gdzie pozostaje dodać do siebie trzy dwójki. Mnożenie to skrót dodawania, pamiętacie? To dobrze, bo już mi się śpieszy, więc nie traćmy czasu, bo to są sprawy oczywiste. Jak mnożysz liczbę dodatnią przez dodatnią, to wynik jest dodatni. Nie ma co tłumaczyć. Mnożenie liczb ujemnych też jest raczej logiczne. Wróćmy do naszych długopisów, które wisimy. Złe bóstwo atramentu zarąbało nam wszystkie, więc mamy spory problem. Zapiszmy go. Będzie minus dwa razy trzy, no bo trzech kumpli. Skoro możemy to rozbić na dodawanie, to wyglądać to będzie następująco. Minus dwa, dodać minus dwa, dodać minus dwa. No, jakby nie liczyć, wisimy kumplom sześć długopisów. Mnożące się długi to nic przyjemnego, bo z każdym kolejnym jesteśmy coraz w większej dupie. I czas rozwiązać zagadkę dnia. Dlaczego dwa minusy niby mają dawać plus? O co w tym chodzi? No niestety, ale by to odkryć, będzie wam potrzebny po pierwsze mózg, a po drugie zrozumienie wszystkiego, co do tej pory omówiliśmy. Więc jeśli gdzieś się zgubiłeś, albo zgubiłaś, albo czymkolwiek jesteś, to obejrzyj jeszcze raz. A jakby to nie wystarczyło, to jeszcze raz. Dalej nie? To weź mi nie zawracaj głowy, my idziemy dalej. Skoro już zostaliśmy w takim elitarnym gronie, to spójrzmy na nasz pierwszy dług w postaci długopisów. Tak się jednak szczęśliwie złożyło, że kumpel, od którego je pożyczyliśmy, był akurat zjedzonym sąsiadem. Brawo! Właśnie wyzerowaliście sobie licznik długopisów. Skoncentrujcie się, bo to już są operacje na żywych liczbach, więc jeden błąd i może polać się krew, albo otworzyć portal do bardzo, bardzo złej rzeczywistości. Musimy znaleźć sposób na to, jak można inaczej zapisać zero. Pamiętacie naszych kumpli od długopisów? Weźmy wszystkich, załadujmy do gara i będzie spokój. Wtedy będziemy mieli minus dwa razy w nawiasie trzy odjąć trzy. To chyba rozumiecie, prawda? trzy odjąć trzy to dosłownie zero, więc mamy prawo tak to zapisać. A skoro nasze działanie wygląda już w ten sposób, to możemy zrobić z nim również coś takiego. Czyli rozbijamy sobie na sumę iloczynów, czyli minus dwa razy trzy plus minus dwa razy minus trzy. Te podwójne nawiasy to tak tylko dla porządku. Zetrzyjcie pod strzółek, spokojnie, jesteśmy już blisko. Ważne, żebyście ogarnęli, że po prostu mnożymy osobno przez minus dwa każdą z liczb w nawiasie, tak jak robiliśmy to niedawno.
A teraz pomnóżmy tylko minus dwa razy trzy, co jak wiemy da nam minus sześć. Widzicie, co się stało? Pomnożyłem po prostu tylko to, co jest po lewej stronie. No i mamy to, co chcieliśmy. Mamy mnożenie dwóch liczb ujemnych, a jeśli dodamy do nich minus sześć, to dostaniemy zero. Dodać minus sześć to oczywiście to samo, co po prostu odjąć sześć. A skoro wynik mnożenia minus dwa razy minus trzy jest taki, że by otrzymać zero musimy od niego odjąć sześć, no to oznacza, że wynik to jest po prostu sześć. Przenosimy tą szóstkę na drugą stronę, tak? Chyba kiedyś się tego uczyliście. Mam nadzieję. Tak czy inaczej, jej, mamy plus. Czyli mnożenie dwóch liczb ujemnych daje plus. Mam nadzieję, że to załapaliście, bo nie chce mi się powtarzać. Ogarnijcie sobie kartkę i przycisk do przewijania. Kurde, nawet nie sprawdziłem, jakie klasy powinny łapać takie tematy. Druga podstawówki? Bez znaczenia, znudziłem się, więc koniec. Muszę się wam przyznać, że z zawodu nie jestem nauczycielem, tylko żebrakiem. Więc możecie mi rzucić na Patronite jakieś pięć czy pięćdziesiąt złociszy. Chociaż skoro to lekcja dla dzieci, to pewnie nie macie kasy. To dajcie łapkę w górę, a w komentarzu obiecajcie, że nie będziecie jedli sąsiadów. Przynajmniej do momentu, aż nie będzie innego wyjścia. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Oby już niedługo. Pa, pa.
To chyba kotek.
Też tak myślę.